No to zaczynamy przygodę. Dzisiaj będzie gotowanie z Tytusińskimi. E, wykwintna kuchnia studencka.
Dobre
Co ty powiesz? Siemanko. Witam w kolejnym dniu treningu. Dzisiaj dzień piąty. Też treningu dodam, bo wczoraj miałem dzień wolnego, także nie nagrywałem nic. Dzień regeneracji. Dzisiaj mam bardzo e, krótki trening, natomiast dość intensywny. dziesięć minut rozbiegania, później e, leciutko pod górkę sobie ustawię trzy razy siedem minut e, w zakresie, w strefie czwartej tętna, czyli tam już w progu. E, I e, co te siedem minut będzie dwie minutki schodzenia. No i na koniec pięćdziesiąt minut też schłodzenia. I odcinki będę właśnie w takiej mniej więcej formie nagrywał, że będę pokazywał e, dni treningowe tylko, natomiast będę je chciał tak pokazać, żeby e, były w ciągu, czyli załóżmy będzie pięć dni treningowych w tygodniu. Możliwe, że jeśli uda mi się to wszystko tak dopiąć, to filmy będą wychodziły siedem dni w tygodniu, czyli e, po prostu będę kontynuował nawet te dni, w których nie trenowałem, w których nie nagrywałem, będą szły kolejne odcinki, czyli będzie kolejny dzień treningowy, kolejny dzień treningowy i to się potem tam ze sobą e, połączy. Dzisiaj zaczynam piąty dzień, e, siła biegowa można tak to nazwać, a jutro jeszcze e, ostatni dzień tygodnia zrobimy sobie long runa, około półtorej godzinki biegu i tam was zabiorę już w jakieś nowe, ciekawe miejsce. A teraz wbijam na siłownię, chodźcie ze mną. No to zaczynamy przygodę. I koniec rozgrzewki, podbiegi robimy, siła biegowa. Robimy tak, na jedenaście i na trzy procent do góry. Zobaczcie, jak będzie się tętno zachowywało. Mam je utrzymywać sto pięćdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt cztery. Pierwsza seria zrobiona. Zostaje na trzech procentach. Na razie będzie za ciężko więcej. I na dwunastu. Wyżej też nie wchodzę.
Jutro jeszcze długie wybieganie, więc wolę się trzymać planu, nie przyspieszać, nie zwalniać, bo to o to chodzi. Jeśli założymy sobie jakikolwiek plan, to nie ma co iść na skróty, nie ma co szukać dróg na skróty, tylko powolutku, małymi krokami, byle do celu. Trzy serie zrobione. Ostatnia była bardzo ciężko, bardzo ciężka. Już przy tych samych założeniach, co przy pierwszej i drugiej, tętno, tętno mocno skoczyło do góry, więc musiałem delikatnie zwolnić. Eee, zachowałem ten samą, e, jak to się mówi, zapomniałem teraz tego słowa, e, wzniesienie to samo trzy procent, natomiast musiałem regulować prędkością. O to właśnie wchodzi w bieganiu. Jak ktoś jest początkujący, zaczyna e, ten sport, to głowa mówi jedno, a serce mówi drugie. E, głowa chce biegać jak najszybciej, no a serce nie nadąża za głową. I dlatego bardzo dużo osób się wypala w tych pierwszych tygodniach, miesiącu, dwóch. Bo po prostu najzwyczajniej ich organizm nie ogarnia tego, jeszcze po prostu nie się przemęcza za bardzo. Najlepszym sposobem właśnie jest bieganie na tętno, bo wtedy dokładnie wiemy, jaką intensywność żeśmy w tym momencie zrobili swojemu ciału i możemy bardziej na przyszłość zaplanować plan treningowy, regenerację, a dzięki czemu możemy robić stały, wolny, stały progres. Bo najgorsze jest właśnie we wszystkim w życiu. Jeśli coś skracamy, jeśli szukamy dróg na skróty, jeśli e, chcemy coś zrobić szybko, mieć szybki efekt. Bo wtedy zazwyczaj ten efekt może osiągniemy, ale on będzie mało wartościowy i będzie mało trwały. Wszystko, co wypracujemy sobie e, przez długi okres czasu, miesiącami, tygodniami, miesiącami, latami, będzie na pewno o wiele trwalsze i zostanie z nami na dłużej. Siemanko moi mili! Jak e, wiecie z poprzednich odcinków, Kamila wyjechała do Polski w sprawach biurokratycznych, że tak to nazwę. Więc dzisiaj będzie gotowanie z Tytusińskimi. E, gotuję dzisiaj z Mają. Nie ma mamusi, nie ma przepysznych e, domowych obiadków, ale będzie za to e, wykwintna kuchnia studencka. Maja przedstawi, co dzisiaj robimy.
E, robimy carbonara, e, spaghetti carbonara.
To bym się kłócił.
No bo właśnie ja mówię, że to carbonara, tata mówi, że to jest jakiś sos sera, <laughs> ale to jest prawie to samo. Em, No więc tak. Zapraszamy Was do oglądania.
Na koniec odcinka powiemy, czy smakowało, czy nie smakowało, ale ja już wiem, patrząc na te bogate składniki, które leżą na stole, że to będzie coś e, na gwiazdkę. Jak się te gwiazdki nazywają? Myślę? Myślę?
Myślę, myślę.
No, na gwiazdkę jakąś na pewno. Zapraszamy do odcinka.
A wiecie, jak załatwić, żeby nie kroić cebuli? Tato, wiesz co?
No.
Bo ty jesteś taki super i tak dobrze kroisz cebulę. Wiesz, jesteś mistrzem w tym po prostu.
Tak? Tak myślisz?
Mhm.
No to pokroję dzisiaj cebulę.
No to super.
Specjalnie dla ciebie po mistrzowsku pokroję tą cebulę.
Dziękuję.
No to bierzemy się do roboty.
Ja będę obierała i kroiła czosneczek i szynkę, a tata się zdecydował, że pokroi cebulę.
No w końcu jestem najlepszy w krojeniu cebuli.
Tak. I będzie e, kroił papryczkę.
A najlepszy to jestem w mm, makaronach. Oczywiście tak mówię z żartem, e, ale chodzi o to, że jak byłem no młody, no szesnaście osiemnaście lat, to makaron, spaghetti bolognese e, albo bez mięsa, sos bez mięsa, gościło u mnie, jak już mieszkałem sam oczywiście, gościło u mnie, no nie wiem, trzy cztery razy w tygodniu na stówę. Po prostu to było coś, co gotowałem cały czas, bo było najłatw- <laughs> najłatwiejsze, tak, tak, tak.
Bo było łatwe.
A jeszcze wtedy nie gotowałem z pomidorków, czy tam z e, pasaty, tylko e, kiedyś były takie właśnie w workach, już teraz nie pamiętam, Knorra albo winiary, one były jakieś takie e, w, w tym, w, w proszku.
I teraz. I z niej gotowałeś?
Tak, i z nich gotowałem.
No cóż, studenckie życie.
No to, to, to nie było na studiach, to jeszcze było w Bolesławcu. Lepiej nie będzie. Kurde, ale oczy zaczynają szczypać. Maja chyba wiedziała, co robi i coś mi się wydaje, że
Mogę ci dać? No nie, no tata, co ty?
zrobiła to specjalnie trochę.
No nie, no co ty, przecież jesteś najlepszy.
W płakaniu?
<laughs> W krojeniu cebuli.
I teraz dam papryczkę, ona jest... Ojejku, ale po oczach daje. Ona jest bardzo ostra, także i takiej nie dam do sosu, bo nie chcę, żeby dzieci ją jadły, tak?
Jadły.
Yy, więc pokroję po prostu dla siebie i dorzucę sobie potem do swojego.
Coś mi się wydaje, że to będzie szybki obiadek.
No tak, tak jak studencka kuchnia. To właśnie o to chodzi w studenckiej kuchni, że trzeba zrobić szybko, pożywnie.
Tutaj są dwa plasterki szynki.
Co ty powiesz?
Dwa plasterki szynki w opakowaniu. A dzisiaj rano się pytałam taty, a mogłabym jeden plasterek? Tak po prostu.
Ja mówię, bierz, jedz. A się okazało, słuchajcie, że w paczce są dwa plasterki szynki.
A potem, takie, potem powiedziałam, że dobra, to zostawię do, carbona, do carbonary, będziemy mieli więcej.
No nie mogę. Powiem wam, że w takich momentach brakuje mamusi.
Mhm.
Mamusia zawsze wymyślała jakieś przepyszne obiadki. Ogólnie brakuje mamusi, nie tylko w takich momentach, jak się je w ogóle. Bo jak mama to zobaczy, to się wkurzy. To się wkurzy. Eee, mamy, nie, brakuje nam bardzo, we wszystkim nam brakuje mamy, ale jeśli chodzi o jedzonko, to mama to jest e, najlepsza kucharka nasza.
The best. No i oczywiście każda babcia jest najlepszą kucharką tak. też. Nie no, ale jest spoko jednak tej szynki. Mamy już wszystkie składniki pokrojone. Teraz trzeba będzie zacząć gotować makaron i gotować e, sos. Robić sos, nie wiem jak się go gotuje czy co.
Eee, ja też nie wiem.
Trzeba będzie poczytać.
<laughs> Nie, żartuję. Podgrzejemy po ten. Eee, doda, najpierw e, mamy zamiar taki. Nie będziemy przypalać, e, przy, przysmażać, przysmażać czosnku, bo on daje zbyt intensywny smak.
Czyli tylko cebulka.
E, dorzucimy tak o, zeszklimy cebulkę, troszeczkę podsmażymy szyneczkę, dodamy sosu i na, i na koniec czosnku i troszeczkę tej pasty e, green curry i odrobinę, to ją da smaku.
I na koniec czosnku. Tata.
Zobaczysz, że ona da perfekcyjny petarda smak.
Mhm.
Więc zabieramy się do gotowania. No to bierzemy się do gotowania. W jednym garnku wstawię wodę na y, makaron, a na patelni
Na patelni ja działam!
Maja działa.
Mogłam powiedzieć tacie, jakbym wiedziała, że jesteś najlepszym e, mieszaczem cebuli. Bo to, że nie kroiłam cebuli, okej, ale mieszam teraz cebulę i już mi oczy łzawią, także mogłam powiedzieć, że jest najlepszym mieszatorem. A tata, jesteś najlepszym mieszatorem. Chciałeś pomieszać?
Ja?
No.
Naprawdę mówisz, że jestem najlepszy w tym?
No tak.
No to dobra, to pomieszam.
Tak to się robi.
No to naszym skromnym zdaniem potrawa jest gotowa. Wygląda
Pysznie.
pysznie.
W końcu można zacząć próbę testu.
Takie malutkie porcyjki sobie nałożyliśmy. Ale coś mi się wydaje, że do, dokładki wjadą.
Mhm.
Ja to sobie jeszcze moją papryczkę, którą uwielbiam.
Mm.
Według mnie bardzo dobry, ale papryka taka ostra. O! Ogień z buzi.
Myślałam, bo ja ogólnie nie lubię carbonary, ale smakuje trochę podobnie.
Ale to nie jest carbonara.
Wiem właśnie, ale jest lepsze o wiele.
Bo to jest taki serowy sos.
Mhm, mega dobra.
Wiecie czemu lepsza? Bo zrobiliśmy to razem.
Tak.
Zuzia czekała tylko na podanie.
trzydzieści minut, potrawa gotowa, e, potrawa studencka, ze względu na to, że e, ze słoiczka. Smacznego dla Was, jeśli teraz jecie obiadek. My też dziękujemy, bo słyszę, że też mówicie do nas. E, dziękujemy i wzajemnie. E, zabieramy się do jedzenia. Zostało jeszcze w garze, zostało jeszcze w patelni, także będą dokładki. E, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnej odsłonie na basenie.
Raz, dwa i trzy i cztery. Raz, dwa i trzy. Dobra, lepiej ze mną.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
I to były.
Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że taki format Wam odpowiada.
Dziękuję.
E, życzymy miłego oglądania.
Nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapce w górze.
I zapraszamy do następnego odcinka.
Pokój.
Widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Pa!